Dzień dobry. Lekcja pierwsza kursu formy qigong Dawu, czyli Wielki Taniec. Zajmiemy się pozycją przygotowawczą, czy też taką krótką sekwencją przygotowawczą. Stajemy ze stopami razem, ustawionymi równolegle, ciało wyprostowane, barki rozluźnione, ramiona swobodnie opuszczone, głowa jakby się delikatnie wyciągała do góry, a równocześnie ciało pozostaje zrelaksowane. Wzrok skierowany do przodu, usta delikatnie przymknięte, oddychamy przez nos, język za zębami, czubek lekko kieruje się ku górnym dziąsłom. Staramy się zapomnieć o codziennych sprawach, skupić na przygotowaniu do ćwiczenia, wyciszyć się, odprężyć. Po chwili, po tym takim wstępnym przygotowaniu w takiej pozycji, wykonamy ruch. Ten ruch zacznie się od tego, że zaczniemy podnosić dłonie do poziomu klatki piersiowej z wnętrzami skierowanymi do góry, łokcie skierowane na zewnątrz. To jest początek tego ruchu. Następnie te łokcie, które były skierowane na zewnątrz, zbliżają się do ciała. Zmieniamy położenie dłoni, obracamy je w taki sposób. I teraz dłonie wyciągają się do góry, jakby palce ciągnęły, wyciągają się do góry skośnie. Wzrok również kieruje się do góry, głowa się odchyla nieco, wzrok skierowany do góry. Po czym zaczniemy od uginania lekkiego łokci. Teraz łokcie opadają, kierują się na zewnątrz, a także przysiadamy.
Zakończymy ruch w takim położeniu. Dłonie przed podbrzuszem, wnętrzami skierowane ku podłożu, palce skierowane do środka. To jest koniec tej pozycji czy sekwencji rozpoczynającej. Łokcie skierowane na zewnątrz, wnętrza dłoni skierowane do góry. Dłonie podnoszą się do klatki piersiowej. Łokcie zbliżają się do ciała, przedramiona, nadgarstki, dłonie obracają się w takiej pozycji. Palce wyciągają się skośnie do góry, patrzymy do góry, wyciągamy się. Lekko uginają się łokcie. Dłonie zaczynamy opuszczać. Ciało lekko przysiada. Kończymy w takiej pozycji. Wzrok skierowany do góry, wyciągamy się. Wzrok kieruje się do przodu. Wzrok tutaj skieruje się lekko do dołu. Ruch ten w łatwy, oczywisty sposób skoordynuje się z oddechem. Do góry wdech, do dołu wydech. Zatem wdech tutaj mamy. Chwilę się wyciągamy, jakby pauza w tej pozycji. Wydech. Ta pozycja, czy to krótkie ćwiczenie, krótka sekwencja ma za zadanie przygotować nas do wykonywania kolejnych ćwiczeń, kolejnych sekwencji tego układu. Wstępnie odprężyć się, wyciszyć. Troszkę uwaga skupia się również na oddechu, co będzie ważnym elementem kolejnych sekwencji. Odrobinkę się rozciągamy, zaczynamy wykonywać ruch. Krew swobodnie krąży, bo Z jednej strony mamy delikatny ruch, z drugiej strony mamy pewne odprężenie, brak spięcia, brak sztywności, coś, co sprzyja spełnieniu tych podstawowych warunków wykonywania ćwiczeń qigong, tak by były korzystne dla zdrowia. Mamy tutaj też oczywiście element głębokiego oddychania, skupienie na obszarze, który nazywamy dantien, podczas wdechu, ale i podczas wydechu. Widzimy tutaj jak gdyby takie naciskanie, wysyłanie powietrza również, czy tego odczucia ci do dantien. Uwaga też kieruje się na ten obszar. Dziękuję.